Czy to we Włoszech, czy we Francji, czy w Hiszpanii, czy w Niemczech mamy do czynienia ze wzrostem siły, poparcia politycznego tych zróżnicowanych ruchów, które można uznać za pewną reakcję, pewną żółtą kartkę pokazaną liberalnym elitom. I co właśnie wzrost tych ruchów mówi o kondycji demokracji liberalnej, mówi o, o kondycji liberalnych elit? Czy mamy do czynienia z trwałym zmierzchem demokracji liberalnej, która jak każdy system ma, że tak powiem, swoją datę przy, przydatności do, do użycia, czy może jest to jedynie chwilowy pewien problem i demokracja liberalna po pewnej korekcie powróci z pełną siłą i jej założenia tutaj będą... Gó będą brylować w mainstreamie politycznym e, na nowo. E, może Bartłomieju od Ciebie tym razem zaczniemy. No to jest mega pytanie, mega pytanie obfitujące w ważne wątki. Myślę, że nie sposób udzielić jednej odpowiedzi, tak? ona musi być wieloaspektowa. Jeden aspekt to jest to przełamanie tego nadmiernie rozszerzonego konsensusu liberalno-demokratycznego, o którym mówiłem wcześniej, prawda? Wyraźnie kryzys finansowy 2008 to uruchomił. E, więc bunt przeciwko właśnie niemożności prowadzenia innej polityki, przeciwko jak to się kiedyś mówiło tinie, prawda? There is no alternative. Nie ma alternatywy. E, lud chciał zobaczyć alternatywę i zobaczył alternatywy w różnych krajach, prawda? Natomiast to jest jednocześnie coś znacznie głębszego, prawda? To znaczy, jak pytasz o stan liberalnej demokracji, to moim zdaniem jesteśmy w fazie głębokiego globalnego kryzysu demokracji liberalnej, a może nawet przedśmiertnych konwulsji tego systemu. Dlatego, że no i tu no, moglibyśmy z osobną trzygodzinną dyskusję zrobić, ale spróbuję to jakoś skrótowo i syntetycznie potraktować. Krótko mówiąc, od dawna panował pesymizm wśród teoretyków liberalnej demokracji co do przyszłości tego systemu, prawda? I on się teraz materializuje. Moim zdaniem przegrane zostały kluczowe bitwy już dawno i teraz obserwujemy tego skutki, tak, jeżeli chodzi o liberalną demokrację, która nie ma za bardzo alternatywy, cokolwiek o niej uważamy, jako taki wolnościowy stosunkowo system. Tak? To znaczy, po drugiej stronie widzimy przede wszystkim alternatywę w postaci. Nieliberalnej demokracji, tak, to jest coś najbliższego nam w Europie. Orban to testuje w wyraźny sposób, do pewnego stopnia PiS, inni stoją w kolejce. No i oczywiście są systemy stricte autokratyczne, tak, natomiast nie istnieje gotowy pomysł na wolnościowy system polityczny, który by, nie byłby liberalną demokracją na ten moment, prawda. Przypomnijmy też, jak rozmawiamy sobie liberalna czy nieliberalna, to żeby też nie pomieszać tego z liberalizmem w rozumieniu wąskim, prawda, tylko to chodzi o liberalizm polityczny, jego podstawowe reguły, takie jak rządy prawa, wolność słowa, pluralizm polityczny i tak to oznacza przymiotnik Liberalna w tytule demokracja w nazwie demokracji. I e, e, dla odmiany możemy sobie spojrzeć na przykład jak wyglądał system nieliberalnej demokracji w starożytnych Atenach, prawda? No to, to była z jednej strony większa sprawczość, większa wola ludu, ale z drugiej strony to był system, w którym Zgromadzenie mogło zabić albo wywłaszczyć na przykład kogo chciało, prawda? Demokratycznie. Więc to jest też pytanie, jaką przyszłość widzimy za ewentualnym demontażem liberalnej demokracji? Mi się wydaje, że główne bitwy zostały przegrane na kilku poziomach. Po pierwsze bitwa o język. Jak teraz mówię o liberalnej demokracji, to większość dziennikarzy w Polsce nie rozumie tych rozróżnień, prawda? Demokracja, liberalizm, czym się różnią od siebie, te żywioły i tak dalej, ale nie przeszkadza im to bohatersko głosić jakieś agendy no prawej. Jeszcze pod koniec XIX wieku publicznej. przeciwstawiano oba te Oczywiście. Słowa, tak. Liberałowie byli przeciwko powszechnym prawom wyborczym na przykład w XIX wieku, prawda? W dużej mierze. I tak dalej. E, więc e, bitwa o język jest przegrana. Ro, mamy pomieszanie pojęć, nie rozumiemy za bardzo o czym rozmawiamy bardzo często, prawda? E, bitwa o legitymizację została przegrana, bitwa o prawo została przegrana ponieważ doszło do trium totalnego triumfu pozytywizmu prawnego, który z pewnych ważnych względów filozoficznych, o których tutaj pewnie czasu nie starczy powiedzieć, jest bardzo niebezpieczny z punktu widzenia wolności politycznej docelowo, ponieważ, krótko mówiąc, może sprawić, że w jednej chwili można przekształcić system faszystowski, autokratyczny czy inny, zupełnie niewolnościowy, jeśli znajdzie się po temu wola polityczna pogląd, że prawo samo się uzasadnia, prawda? Więc cały szereg dużych bitew został przegrany już dawno i dzisiaj obserwujemy skutki tego i te wszystkie polskie spory o praworządność i te komitety obrony demokracji, które powinny się nazywać Komitetami Obrony Liberalizmu. A pis powinien być oskarżany o nadmiar demokratyzmu, a nie o niszczenie demokracji, bo to jest dokładnie ten problem. To jest partia nieliberalna, tak, a za to bardzo demokratyczna. Yy, więc jesteśmy w totalnym pomieszaniu pojęć, w totalnym niezrozumieniu, gdzie jesteśmy w tym miejscu tej historii moim zdaniem. Yy, I realnie w bardzo głębokim kryzysie globalnym, liberalnej demokracji. To nie jest teza yy, jakaś tam luźna, tylko to ma głębokie uzasadnienie w empirii. Wydaliśmy książkę Joszui Kurlancyka. Demokracja w odwrocie, demokracja liberalna w odwrocie, która dokumentuje na danych, jak od 20 około lat spada liczba liberalnych demokracji w skali świata, te, które są, są coraz mniej stabilne i tak dalej. W związku z czym mamy do czynienia z globalnym odwrotem liberalnym demokracji i jej postępującą destabilizacją w obrębie krajów zachodnich i zresztą nie tylko zachodnich. Nie wiem, czy odpowiedziałem na pytanie. Ale starałem się nie. Do koła do trzy godziny, w 3 godziny. Jak już będziemy mieli spotkanie o Twojej książce, to wtedy odpowiesz dłużej. Dziękuję pani Aleksandro. Czy demokracja liberalna ma przyszłość? No to jest rzeczywiście bardzo dobre pytanie, na które chyba odpowiedzi jeszcze, jeszcze nie ma. Natomiast no rzeczywiście, no szczególnie jeśli spojrzymy na Europę, no to mamy populizmy teraz zarówno lewicowe, jak i prawicowe. I no cóż, Unia Europejska, Europa no może szerzej pojęta, była miejscem przez dekady bezpiecznym, dobrze prosperującym, czyli gdzie była gwarancja, że następne pokolenie będzie żyło w jeszcze lepszych warunkach, w jeszcze większym dobrobycie. I jakby to się skończyło, tak to się skończyło wraz z kryzysem finansowym, to znaczy, że dzisiaj często młodzież ma gorsze perspektywy w Europie niż mieli ich rodzice, a do tego dochodzi oczywiście kwestia zamachów, tak, islamistycznych czyli kwestia migracji, która spowodowała, że Europa też już nie jest postrzegana jako miejsce bezpieczne. I to się przyczyniło oczywiście do, do kryzy powstania tych sił zarówno lewicowych, tak, populistycznych, jak i prawicowych, tych sił odśrodkowych. I to, co widzimy na przykład ze strony, moim zdaniem, ze strony elit chociażby brukselskich, jest taki odruch obronny. To jest oblężona twierdza, która w jakiś sposób usiłuje się bronić. I ten odruch obronny właśnie przyjmuje taką postać jak spory o praworządność, tak ostra retoryka wobec Węgier, tak, to jest odruch obronny, że ratować to, co wydaje się tak zagrożone, jakiś co najmniej dekad. I no, mi się przypomniało, przy okazji zresztą, jak tutaj Bartek mówił przed chwilą, że miałam recenzować, kiedyś recenzowałam tak książkę niejakiego pana Farida Zakari dla nowej konfederacji i Farid Zakaria, znany prezenter CNN, u nas także znany, bo krytykował Polskę między innymi. I on napisał w 2003 roku taką, taką książkę o przyszłości właśnie nieliberalnych demokracji w USA i na świecie. Tak, przyszłość wolności. I, no, I to miała być właśnie taka obrona tej liberalnej demokracji, taki pamflet właściwie, gdzie on pisał o tym, że no, nie należy słuchać ludu. Demos ma zbyt wiele do powiedzenia, politycy się za mocno orientują na tym, co, czego chcą obywatele. Bardzo szczera książka, to należy podkreślić i mu tam jakoś pozytywnie odnotować, że ona była bardzo szczera. A więc pan Zakaria miał takie doświadczenie, że dorastał w Bombaju lat 60. Tak? i że przeżył jakby tą rewolucję Gandhiego i to, że wprowadzono właśnie prawo wyborcze i że te niskie kasty też mogły głosować. No i on należy akurat do bardzo bogatej mniejszości muzułmańskiej i ci ten motłoch, jak on go nazywa, The Great Unwashed, czyli wielcy niedomyci, poszli i wybrali hinduskich nacjonalistów. Absolutny skandal. I ci hinduscy nacjonaliści doszli do władzy i oni zabrali tej mniejszości muzułmańskiej jakieś tam przywileje, do której należał pan Zakari. I dla niego było to tak absolutnie piorunujące doświadczenie osobiste, że może jakiś motłoch sobie kogoś wybrać, kogo chce, i następnie wprowadzić system polityczny, który jest jego staniem niewłaściwy, nieliberalny, bądź tak jakby gnębi mniejszości, w tym wypadku jego, że należy znaleźć jakiś sposób, żeby do tego globalnie, w ogóle nigdzie nie dopuścić. Jego pomysłem była, tutaj pisze, demokracja regulowana, tak? demokracja regulowana, która wymaga regulatorów. To są ludzie światli, tacy jak pan Zakaria, nie jakiś tam motłoch, Ludzie światli, którzy będą, i ona oczywiście wymienia Światową Organizację Handlu, wymienia różne ciała regulatorskie, które miały sędziów, m.in. system sądownictwa jako coś, co miałoby to, ten demos w jakiś sposób no, obezwładnić. Tak? Nawet jeżeli źle wybiorą, to wtedy będzie można to skorygować. I to, i to mnie jakoś tak. Naprawdę mocno uderzyła, pamiętam, ta lektura, że ktoś może pamiętam, tak... Ty tytuł twojego te tekstu recenzjańskiego był Ideolog liberalnego zamordyzmu. Zamordyzmu, tak. No bo on, on, krótko mówiąc, propagował, on to nazwał nawet miękką, miękkim autokratyzmem liberalnym, gdzie on postulował po prostu wprost, że aby uratować tą liberalną demokrację, no należałoby właśnie tak postąpić i nazwał Unię Europejską wzorowym przykładem tej regulowanej demokracji, czyli im mniej jest legitymacji demokratycznej, tym lepiej. No. I trzeba jasno powiedzieć, że jeśli patrzymy dzisiaj, spojrzymy na to, co się dzieje chociażby, no w Niemczech oczywiście tradycyjnie w ogóle ramy debaty publicznej są bardzo ciasne i bardzo łatwo z nich wypaść, ale jeśli spojrzymy na to, co się obecnie narzuca nie, obywatelom, czyli na przykład chłop to baba, a baba to chłop. Tak? I teraz proszę spróbować się z tym nie zgodzić, staje się to coraz trudniejsze. I obywatel patrząc na to, który jest rzeczywiście motłoch, ludzie zupełnie niewykształceni, wiedzą, że baba to baba, a chłop to chłop. Tak? I na zdrowy rozum po prostu nie chcą przyjąć do wiadomości, że jest inaczej. I te elity im to... Usiłują narzucić, i mamy tego mnóstwo. Na przykład, że migracja z krajów muzułmańskich nie stwarza żadnego problemu, jest wspaniale i ubakacająca. a ludzie żyją na co dzień w swoich miejscowościach, gdzie na przykład są obozy dla uchodźców i stykają się z nimi, i latają nożownicy, i ludzie przeżywają coś wprost odwrotnego czyli jest to wręcz pewna negacja rzeczywistości, z którą ludzie nie chcą się już dłużej godzić i to jest też jedną z przyczyn tego kryzysu demokracji liberalnej ponieważ właśnie demokracja liberalna idzie coraz bardziej w kierunku o którym marzył Farid Zakaria i to siłą rzeczy musiało się spotkać z jakimś rodzajem sprzeciwu odpowiedzi i się spotyka i co z tego się wyłoni to jeszcze na razie nie wiadomo, bo jak wiemy, no właśnie demokracja funkcjonuje według logiki elektoralnej i różne kryzysy też mogą spowodować różne zmiany tak, w, w polityce. Natomiast no, no gdzieś tam osiągnięto chyba taki poziom rzeczywiście no, sprzeczności polityki prowadzonej na poziomie rządów z rzeczywistymi potrzebami, problemami obywateli że no, nie da się tego już dłużej ignorować i przeskoczyć, szczególnie jeżeli no widzimy to w Niemczech, to jest bardzo dobry przykład, Niemcy pod Angelą Merkel wszystko znosili, wszelakie absurdy y, związane z migracją, wszelakie absurdy związane z, z poprawnością polityczną, ale w momencie, kiedy nastąpiło tąpnięcie jak teraz i nie są ludzie pewni jutra i uważają, że dobrobyt, które mają i mu ucieka, to nagle się okazuje, że już dłużej nie są gotowi tego tolerować, i po prostu AfD rośnie do 21%. Oczywiście we wschodnich landach jest, jest to poparcie dużo wyższe, ale we wschodnich landach także mamy dużo niższe zarobki. tak Statystyka była, że co, co piąty zarabia mniej niż 13 euro na godzinę, więc jest jakby spora różnica co do, w stosunku do zachodnich landów. Panie więc... Aleksandro, powoli do brzegu. Dobrze, to, to może na tym zakończę, ale wydaje mi się, że właśnie na tym problem polega. E, tutaj z, są z przodu wolne miejsca, jeżeli e, jesteście zainteresowani, także zapraszam. E, Kacprze, no właśnie, e, podsumowując te głosy, czy żyjemy w czasach liberalnego zamordyzmu, czy rządzi nami liberalna arystokracja, która tak naprawdę nie interesuje się realnie. Demokratycznie wybraną władzą, tylko za pomocą instytucji ponadnarodowych, za pomocą sądów konstytucyjnych, uzurpuje sobie prawo do kształtowania porządku społeczno-politycznego w danych krajach, no i nie oglądając się za bardzo na wy wyniki demokratycznych wyborów. Myślę, że tutaj to oczywiście nie jest nigdy aż tak, aż tak proste, bo w ramach każdej struktury każdej organizacji, każdego środowiska, każdej instytucji. Mamy różne grupy, które, które mają różne interesy, które, które się ze sobą ścierają itd. Tak Niemniej wydaje mi się, że rzeczywiście w ostatnich kilkunastu latach możemy zaobserwować, co już tutaj pozostali prelegenci powiedzieli, pewne naruszenie tego kontraktu społecznego, który był w świecie zachodnim, pozwalał na funkcjonowanie sprawne demokracji liberalnej, czyli tego, że po prostu ludzie mieli dobrobyt i stabilność. I wobec tego ludzie obywatele byli gotowi zajmować się swoim życiem, nie angażować się mocno w życie publiczne, ten poziom zaangażowania w życie publiczne od lat spadał ale byli w stanie zaakceptować właśnie rządy postaci takich jak Jacques Chirac, Angela Merkel, Tony Blair, na zasadzie, że oni dają im pewną stabilność, dają im pewien dobrobyt, pozwalają im funkcjonować w spokoju. No więc oni też im powiedzmy nie buntowali się, prawda? Ten poziom ich, ich bezpośredniego przełożenia na życie publiczne nie był wysoki, ale też nie mieli powodu, żeby się buntować. No ale rzeczywiście w ostatnich kilkunastu latach mamy ileś czynników, żaden z nich nie jest jakby decydujący, ale wszystkie się, wszystko się to po prostu składa na to, że po prostu ci ludzie mają coraz więcej, mieszkańcy Europy Zachodniej i Stanów Zjednoczonych czy, czy, czy im szerzej no, świata zachodniego, mają e, coraz więcej powodów, żeby, żeby, żeby czuć się niezadowoleni. Czy na przykład, tutaj oczywiście była wspomniana kwestia migracji, była wspomniana kwestia tego, że y, y, przestało, że y, y, już nie jest tak, że jest czymś oczywistym, że kolejne pokolenie było, będzie żyło na wyższym poziomie niż poprzednie. Ale też na przykład, to się jeszcze nie pojawiło, polityka klimatyczna wywołuje bardzo duże kontrowersje, prawda? No bo z jednej strony mamy oczywiście zmiany klimatyczne i potrzebę odniesienia się do nich, ale z drugiej strony często ta polityka, chociażby, chociażby w Niemczech, jak teraz mamy, zielonych zielony u władzy przybiera formy, które powodują, że zwykły człowiek, któremu. Tak naprawdę te kwestie ideologiczne są dość obojętne. Te kwestie typu, typu chrześcijaństwo, homoseksualizm i tak dalej, to są dla niego kwestie drugorzędne już często. Czy, czy nawet może być dla niego czymś drugorzędnym, nie wiem, patriotyzm i tak dalej. Ale po prostu, jak nagle musi płacić dużo wyższe rachunki z jakiegoś powodu, to jednak go to bezpośrednio dotyka. I wobec tego pojawia się przestrzeń dla ruchów, które i to jest właśnie pewien problem z nimi. To znaczy jest to źródło często ich sukcesu, ale też problem, jeżeli już e, mają persekwencję dojścia do władzy, są często dość eklektyczne ideowo, tak i często nie mają jakiegoś mm, daleko posuniętego, wypracowanego programu pozytywnego, oprócz tego, że oprócz negacji. Mm, Status quo. O to oczywiście w różnych krajach jest różnie, ponieważ w części krajów zachodnich mamy ruchy polityczne, środowiska intelektualne też często, które mają tradycję kilkudziesięciu lat, tak jak we Włoszech, we Francji, e, które są, jest tutaj pewna, pewna ciągłość też instytucjonalna, często polityczna, ale w niektórych krajach. Te ruchy są bardzo świeże, tak, na przykład w Portugalii jeszcze od, od obalenia Salazara do 2019 roku nie było żadnych partii na prawo od, od mainstreamu, bo po rządach Salazara samo słowo prawica kojarzyło się generalnie negatywnie, było zdemonizowane w znacznej mierze. No, a tutaj pojawiła się partia, która w ciągu, w ciągu czterech lat była w stanie, czy nawet trzech lat była w stanie wejść na poziom 12% poparcia. Może pojawiła się tu zupełnie ex nihilo. I oczywiście dla każdej z tych partii przychodzi moment próby, tak, kiedy, realnie, kiedy realnie ten poziom poparcia jest na tyle duży, że żeby partycypować we władzy, albo muszą wejść w jakąś koalicję, zazwyczaj muszą wejść w jakąś koalicję z inną partią. Jeżeli już tą władzę, to zazwyczaj muszą też operować w rzeczywistości międzynarodowych, stron, w której są inne państwa rządzone przez inne środowiska, często im nieprzychylne. No i po trzecie. Jest też oczywiście zawsze, zawsze kwestia tego, że po prostu mogą stracić poparcie, jeżeli nie będą w stanie utrzymać tej akceptacji, tego poparcia, tego, tej jakby wiary tego ludu, przynajmniej części tego ludu, że będą w stanie ich problemy w istotny sposób rozwiązać. A wiemy, że rządzenie wymaga kompromisów, to co już tutaj mówił Bartłomiej, że zawsze, że... że Nigdy ta sprawczość polityczna nie jest, nie jest wysoka, no i to, to, to tutaj ja, ja bym nie był deterministą, tak, to znaczy przykładem na przykład Austrii, w której partia narodowa miała bardzo wysokie poparcie i wręcz doszło do władzy jako współpartner Sebastiana Kurca w 2017 roku, partia FP, a partia ta po dwóch latach po prostu też przez swoje własne błędy, przez swoją własną głupotę została od tej władzy odsunięta, poparcie straciła. Teraz w opozycji znów weszła z powrotem na poziom 20 kilku procent poparcia, ale szanse na to, że znów będą partycypować we władzy nie są takie bliskie jak, jak były. I podobnie może być, podobnie na przykład, no, trochę podobnie było z Trumpem, tak, chociaż oczywiście i wybory 2016 i 2020 roku były szalenie bliskie i w jednych też na specyficzny system amerykański, to było kilkadziesiąt tysięcy głosów, które mogło zaważyć o, o tym, kto zostanie prezydentem naj, n, najbogatszego państwa świata, ale jasne jest, że m, jeżeli tego typu formacje chciałyby rządzić realnie, to musiałyby one dawać to, czego nie dawały partie demokratyczno-liberalne, czyli dawać właśnie ten dobrobyt i pewną stabilizację, bo bez tego utracą, utracą legitymizację i na przykład w przypadku Trumpa jasne jest, że po prostu chaos pewien, już kończę. I, I pewne właśnie przekonanie, że to do niczego konkretnego nie zmierza, że jest to w gruncie rzeczy niestabilna ta jego oferta, doprowadziło do, do na tyle istotnej utraty oparcia w jego bazowej grupie wyborców, czyli wśród białych, białych pracowników klasy pracującej generalnie, tych uboższych, częściej wykonujących pracę fizyczną, że po prostu nie, nie otrzymały drugiej kadencji. Dziękuję.